W I G dwadzieścia drastycznie wyskoczył. Czy to oznacza, że W I G dwadzieścia wreszcie osiągnie swoją gigantyczną wartość w stosunku do tego, co było przed chwilą i w stosunku do tego, co jest teraz? W rzeczywistości W I G dwadzieścia może kosztować sto, a nawet dwieście lub trzysta procent więcej, a nawet czterysta procent od swojego poprzedniego dołka. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Tylko jest wielkie pytanie, czy to się stanie. A dlaczego ma się stać? Ponieważ są takie warunki do osiągnięcia tych wartości, o których właśnie powiedziałem. Zanim przejdziemy dalej, zanim odpowiem na pytanie, czy W I G dwadzieścia wzrośnie i kiedy wzrośnie o czterysta procent od swojego ostatniego dołka, a nawet pięćset procent, zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapki w górę i także oczywiście zapraszam do merytorycznego komentowania. A wszyscy, którzy już to zrobili i chcą wesprzeć mój nowy kanał po angielsku, w którym mówię ty- tylko i wyłącznie po angielsku, zapraszam do jego subskrybowania, link podany w opisie. Zanim przejdę dalej, oczywiście jeszcze mój ukochany łyk kawy. No i jedziemy. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, stało się to, co miało się stać. Czyli W I G dwadzieścia zwyczajnie dostosowywuje się do ilości gotówki w Polsce i na świecie, a przede wszystkim oczywiście w Polsce, w Unii Europejskiej. Proszę zobaczyć, co się stało, jeżeli słuchają mnie Państwo od września ubiegłego roku, czyli od miesiąca, w którym zacząłem publikować na YouTube z powrotem, bo z tego, co przecież wiemy, ci, którzy już mnie słuchają od dawna, to wiedzą, że kanał YouTube mam od tam ośmiu lat bodajże. No ale zacząłem publikować na kanale YouTube tak namiętnie dopiero od września tamtego roku. Wcześniej miliony czytelników zna mnie z Dobry Ruch C O U K, z know how insider kropka com, na którym właśnie jesteśmy i na którym są dostępne wszystkie wykresy walutowe, giełdowe świata, prawie wszystkie, no nie wszystkie, niektórych nie ma. I można wchodzić tu za darmo. Każdy może wchodzić za darmo mobilnie, na urządzeniach mobilnych, a także tych większych jak komputery i telewizory. Jednak ci, którzy mnie słuchają od początku takiego namiętnego publikowania, czyli od września, gdzie się pokazało już tysiąc filmów prawie, włączając w to live'y, trzeba zadać sobie pytanie, czy moje prognozy wcześniejsze się sprawdziły? Tak. Można się cofnąć do shortów, można się cofnąć do długich filmów i prognozy, o których mówiłem w, we wrześniu, w październiku, sprawdziły się. Przede wszystkim oczywiście e, mówiłem o tym, że WIG dwadzieścia tutaj z tego dołka, z tego totalnego dna po prostu zwyczajnie się odbije, bo odbić się musi. Tak samo pisałem na dobry ruch Know How Insider w roku dwa tysiące dwudziestym, że tak to się robi. Giełdę się zawala potem, żeby wykupić tanio, no i żeby zyskać do podwyższenia wartości giełdy. I tak to się dzieje, odkąd rządzi obecna władza. Mm, robią to regularnie, zawalają WIG dwadzieścia, czyli zawalają polską gospodarkę, a następnie wykupują tanio akcje tej polskiej gospodarki, żeby potem tutaj u góry sprzedać, prawda? Widzimy tutaj u góry, to sobie jest taki zygzak, prawda? No i tym zygzakiem oczywiście dla polskiej gospodarki to jest właściwie złe, no bo finalnie jeżeli coś się zapada, no to to zaczyna mieć jakieś tam finansowe problemy, płynność finansową traci. No i potem jeżeli zyskuje tej płynności, może ma nadmiernie. Gdyby to jeszcze była prywatna firma, prawda, zarządzana, no ale to jest w znacznej części WIG dwadzieścia, to są w znacznej części e, firmy e, spółki Skarbu Państwa. I to jest dla gospodarki złe, ale dla inwestorów jest to bardzo dobre. Z drugiej strony może się wydawać, że to jest też dobre dla samych spółek, no bo wtedy mają tanie finansowanie, jak spadną ceny akcji, to w sumie nie do końca się nic, nie do końca się coś dzieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale to wiemy, że tak w praktyce nie jest. No jeżeli mamy firmę, która jest warta miliard złotych i w pewnym momencie ta firma jest warta czterysta milionów złotych, no to wiemy, że wtedy no, mamy pewnego rodzaju problemy i musimy czekać na albo masowy wykup naszych akcji przez małych detalicznych inwestorów, którzy chcą kupić tanio, a potem chcą sprzedać drogo lub też podtrzymać i dostawać dywidendę. Lub też musimy gdzieś popełzać do dużego inwestora, który zainwestuje w taką spółkę, prawda? No i musimy robić ustępstwa, potem się musimy słuchać i tak dalej, czyli właściwie nasza firma już nie jest nasza. No i tak właśnie jest podobnie z WIG dwadzieścia. Od ośmiu lat WIG dwadzieścia jest metodycznie niszczony, metodycznie niszczony, jeżeli chodzi o wycenę. Dla inwestorów to jest dobrze, tak jak powiedziałem, dla ludzi, którzy chcą na tym zarabiać, dla narodu to nie do końca jest dobrze. Dla ludzi, którzy chcą zarabiać, to kupują tu tanio, sprzedają tu drogo, prawda? No dla gospodarki jest to oczywiście bardzo, bardzo, bardzo złe. Yy, dla narodu jest to bardzo, bardzo złe, dlatego ja uważam, że spółki Skarbu Państwa, jako spółki Skarbu Państwa upolitycznione, gdzie pracują ludzie, którzy normalnie by nie dostali pracy jako kierownicy w Biedronce, Tak uważam. Z politycznego nadania. A jakby dostali, to by i psychicznie nie wytrzymali. Tak uważam. <clears throat> Tak uważam, szanowni państwo, taka jest prawda. No, dlatego uważam, że spółki Skarbu Państwa powinny być odpolitycznione. No tak akurat z tego, co zauważyłem, jestem w szoku, ale pojawił się taki polityk, który tak mówi. Jest to taki syn chyba bodajże profesora fizyki. Jest to syn profesora fizyki. Ten syn jest doktorem bodajże nauk ekonomicznych. I on chyba też jest prezesem takiej jakiejś partii, takiej partii politycznej, prawda, znaczy jakiejś partii politycznej. No i on mówi, że powinno być, no ja się zgadzam z tym doktorem ekonomii, który jest synem profesora fizyki. Zgadzam się z nim, znaczy się to on zgadza się ze mną, bo ja o tym mówiłem już dawno. On się zgadza ze mną, ja się zgadzam z nim. To prawda, trzeba odpolitycznić spółki Skarbu Państwa, no bo widzimy tak naprawdę w rzeczywistości, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi, jeżeli szanowni państwo chodzi o, o samozarabianie, to jest dobre. Spółki Skarbu Państwa są idealnym motorem do zarabiania pieniędzy na nich przez spekulantów, przez tak zwanych inwestorów, przez tych, którzy chcą kupić tanio, sprzedać drogo, tak? Czyli niszczyć spółkę, potem żeby ją kupić tanio, a potem sprzedać drogo, znowu ją zniszczyć, kupić tanio, znowu ją zniszczyć. I, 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 i polskie spółki są niszczone. Proszę zobaczyć, przed, e, gdy rządził Tusk, WIG dwadzieścia nie był niszczony. Za czasów P O polskie spółki nie były niszczone. Proszę zobaczyć, wie, wiem, że wtedy nie było roku dwa tysiące dwudziestego, nie było roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale był rok, były inne lata, prawda? No i widzimy, tutaj było to medytycz-, medy-, tutaj była inna e, sytuacja światowa. Inna była sytuacja światowa troszeczkę, no ale tą sytuacją światową my też troszeczkę kierujemy, prawda? Przepraszam was, były kakawy. No ale teraz jest, ale głównym naszym pytaniem jest to, czy WIG dwadzieścia może kosztować sto, dwieście, trzysta, czterysta procent więcej aniżeli ostatni swój dół, prawda? Czyli ostatnia swoje... Eee, jak najbardziej. Jak najbardziej. To, że w ogóle WIG dzisiaj kosztuje tyle, co kosztuje, to nie jest żaden big deal. Tak jak mówiłem wcześniej, szanowni państwo. Jak się cofniemy, tutaj mówiłem, to normalne jest, że WIG może się odbić dotąd, a nawet dotąd, a nawet dotąd, prawda? Tylko problem jest w tym, że u nas rządzą ludzie, którzy na tym WIG-u no, chcą po prostu zarabiać, tak? Czyli oni chcą podwyższać, wiedzą, że i zawalają, kupują, podwyższać, zawalają, podwyższać, zawalają, podwyższać, zawalając. I generalnie tym ludziom, widzimy tutaj, opowiadają nam o Orlenie, o, o Arabach bogatych, prawda, i tak dalej, no ale tego nie ma odzwierciedlenia w WIG-u dwadzieścia. Tego nie ma odzwierciedlenia. Nie widzimy, że WIG dwadzieścia w ogóle jest dobrą giełdą. Szanowni Państwo, to, taka jest yy, prawda. No jest jeszcze SWIG osiemdziesiąt. Oczywiście mamy SWIG osiemdziesiąt.
Proszę zobaczyć, mamy SWIG osiemdziesiąt, no SWIG osiemdziesiąt jest totalnie inny, ale tam tych spółek, no, to, to, no i widzimy, na SWIG osiemdziesiąt jest małe oddziaływanie, na SWIG osiemdziesiąt y, mniejsze oddziaływanie prawdopodobnie polityczne. Z tego, co ja zauważyłem, bo jak się spatrzy na SWIG osiemdziesiąt, to tam jest po prostu dużo takich prywatnych, no i generalnie trudniej zniszczyć, bo jeżeli jest dywersyfikacja ryzyka, trudniej zniszczyć zwyczajnie no prywatne spółki, trudniej, znaczy z jednej strony łatwiej, z drugiej strony trudniej, prawda, no trzeba się namęczyć, prawda? No i widzimy SWIG osiemdziesiąt to jest bodajże dwadzieścia, osiemdziesiąt następnych spółek, prawda? E, Na WIG-u, tak? Czyli jest WIG dwadzieścia to pierwsze dwadzieścia, a SWIG osiemdziesiąt to osiemdziesiąt następnych, tak? No i widzimy, że, że SWIG osiemdziesiąt idzie do góry, tak? Tak jak powiedziałem, no, proszę zobaczyć, SWIG osiemdziesiąt osiągnął poziom z dwa tysiące ósmego roku. No? SWIG osiemdziesiąt idzie do góry, bo kuriozum by było, że jeżeli na przykład w SWIG osiemdziesiąt mamy czterdzieści prywatnych spółek, prywatnych na przykład, powiedzmy w ogóle, które nie zależą od rządu, czy pięćdziesiąt, prawda? I jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że no, żaden, żaden prywatny przedsiębiorca nie chce zawalać wartości swojej spółki, prawda? Na WIG-u, na WIG-u dwadzieścia są spółki Skarbu Państwa, a ci, tych ludzi zbytnio polska gospodarka nie obchodzi, bo polska gospodarka jest w zapaści, prawda? No i widzimy, że tutaj jest inaczej, że to idzie do góry, prawda? Idzie do góry, prawda? No nikt normalny nie chce niszczyć wartości swojej spółki, żeby musieć ją odsprzedać o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent taniej jakimś uzurpatorom, którzy zniszczyli jej wartość, prawda? I zniszczyć sobie swój rodzinny biznes, na przykład na który pracował, nie wiem, dziadek, ojciec i wiecie, tam trzech synów na przykład, prawda? Tak, tak to działa. Taka jest rzeczywistość. No tu mamy SWIG osiemdziesiąt. No i dlatego pokazuje to ciągle, że WIG dwadzieścia, że WIG dwadzieścia w ogóle powinna się zająć Najwyższa Wyspa Izba Kontroli, czyli N I K. No ale w Polsce nie ma demokracji, w Polsce demokracja, znaczy się nie ma prawa, nie ma prawa i sprawiedliwości, nie ma sprawiedliwości i prawa. Nie, nie ma, to, to nie działa, prawda? Uzurpatorzy generalnie. Polska to jest bananowy kraj, szanowni państwo, Polska to jest bardziej skorumpowany kraj niż Włochy. Jesteśmy jednym z najbardziej skorumpowanych krajów w ogóle w całej Europie. Wiecie, na poziomie typu Rumunia i nie wiem, Bułgaria może nawet jest mniej skorumpowana, nie wiem. Ale generalnie tak to bywa. Tylko do, dążymy do tego, co się stanie. Musiałem to wszystko powiedzieć, aby Państwo zrozumieli WIG dwadzieścia. Jeżeli ktoś myśli, że może yy, wiedzieć coś o WIG dwadzieścia, nie rozumiejąc tych zależności, prawda? Nie rozumiejąc tych zależności, no to się generalnie grubo myli, prawda? No i widzimy, i tu Przechodząc do meritum. SWIG osiemdziesiąt osiągnął wartość z roku dwa tysiące ósmego. Tu mamy, tu mamy WIG dwadzieścia i wartość z roku dwa tysiące ósmego teraz jest tutaj, gdzie narysowałem tą linię. Ją pogrubię, mam nadzieję, że wszyscy widzą. Co to oznacza? Że gdyby WIG dwadzieścia zachował się jak SWIG osiemdziesiąt, no to byśmy mieli taką sytuację, że dzisiaj WIG dwadzieścia kosztowałby czterysta. Tak? Czyli ze sto czterdzieści, to tutaj z tego dołu, ze sto czterdzieści kosztowałby czterysta, czyli trzysta, tam trzydzieści procent więcej aniżeli swój ostatni dół. Taka jest prawda. I jaki mamy problem z osiągnięciem takich wysokich poziomów? Dobrze, przede wszystkim, jeżeli, przede wszystkim trzeba zrozumieć, tym, ci, którzy yy, kierują WIG dwadzieścia, to nie do końca chcą, żeby te spółki były drogie, no bo jeżeli będą drogie, no to potem mogą mocno spaść, prawda? Widzimy? Czyli jeżeli ktoś kupi tutaj, jeżeli ktoś kupi tu, no i kupi tu, i kupi po cztery tysiące i to spadnie znowu do tysiąc czterysta, no to straci te siedemdziesiąt pięć procent pieniędzy, chyba że sobie y, zaczeka, tutaj zaczeka, nie sprzeda tu na dole, bo jeżeli ktoś kupuje drogo i sprzedaje tanio, no to traci. Jeżeli ktoś kupuje tanio, sprzedaje drogo, no to teoretycznie może zyskiwać. Oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania, sprzedawania akcji na giełdzie. To nie są oczywiście żadne porady, tylko wideo edukacyjno-informacyjne. Pamiętajmy o tym. Tak? No i wtedy ta, taka osoba może zaczekać, aż da, z powrotem te wartości wrócą, prawda? Dlatego się dywersyfikuje w czasie i przestrzeni, a także na inne spółki inwestycyjne. Czyli nie kupuje się wszystkiego za swoje wszystkie pieniądze, znaczy jednej spółki za swoje wszystkie pieniądze, bo to jest hazard i nie kupuje się wszystkiego w, w jeden dzień i nie kupuje się y, tylko w przestrzeni czasowej, kupuje się wtedy, gdy jest tanio, a nie wtedy, gdy jest drogo, no i wtedy generalnie jest mniejsze prawdopodobieństwo teoretycznie utraty. No ale teraz jest pytanie. Dlaczego w ogóle WIG dwadzieścia miałby osiągnąć e, wysokie poziomy? Przede wszystkim musimy zrozumieć, że WIG dwadzieścia, WIG dwadzieścia jest na totalnym dnie. Mimo to mówiłem, że będzie można zrobić, no i się zarobiło, prawda? E, no ale właściwie się zarobiło tyle, to właściwie na złocie trochę zarobiłoby się mniej od tego czasu, gdy się ten WIG dwadzieścia załamał, bo bo złoto kosztowało we wrześniu chyba tysiąc sześćset dolarów, dzisiaj tam kosztuje dwa tysiące dolarów, prawda? Więc czy to tak naprawdę no, się odbiło, no ale wiemy, że złoto możemy wziąć ze sobą i sobie pojechać hen hen daleko, prawda? No a akcje generalnie też, tylko że akcje się zawalają, a złoto i mogą przestać istnieć, a złoto istnieje, nie może przestać istnieć. Przecież nie wyparuje, prawda?
Tak więc, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, to ciągle powtarzam. Powtarzam pierwszą podstawową zasadę, że WIG dwadzieścia, mimo to, że wzrósł z tysiąc czterysta na dwa tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli o z-, bardzo dużo, to nie oznacza, że to jest dobry wynik. Proszę to zrozumieć, że już, proszę, w dwutysięcznym, proszę zrozumieć tutaj, tutaj są lata, yy, widzimy, czternaście, trzynaście. Do dzisiaj WIG nie osiągnął nawet tej wartości, czyli gdyby WIG dwadzieścia osiągnął wartość dwa tysiące sześćset, nie wiem, jutro, to nawet się nie ma z czego cieszyć. No z czegoś tam się jest cieszyć, no ale generalnie nie ma się z czego cieszyć, prawda? Bo to dopiero będzie, osiągniemy poziom z roku dwa tysiące czternastego, trzynastego. Z czego się tu cieszyć? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli jest dziesięć lat później. Tylko że przez te dziesięć lat w gospodarki wpompowano tryliony pustych dolarów, funtów, euro i tak dalej, bez pokrycia w złocie, czegokolwiek. Pieniądze kryją się w, w nieruchomościach, które spadają i teraz b- będą uciekać pieniądze, prawda? Bo, w kryptowalutach, prawda, w nieruchomościach, w złocie i tak dalej. Tych wszystkich dolarów nadrukowano, ultratanich kredytów nadawano, ultratanich na zero procent i tak dalej. I przez dziesięć lat w rzeczywistości, jeżeli już dziesięć lat temu, przed tym wielkim, w dwu, to zaczęto drukować gigantycznie w dwa tysiące ósmym roku, tak? W Wielkiej Brytanii wydrukowano trylion funtów, czyli pięć tysięcy miliardów, przepraszam, w Wielkiej Brytanii wydrukowano dziewięćset miliardów funtów, czyli pięć tysięcy miliardów złotych. Około mniej więcej, tak? W zależności od, od kursu funtów. Czyli pięć tysięcy w Wielkiej Brytanii, w takiej małej Brytanii, tak? Przecież to się zapadnie, tak? Trylion funtów, no pięć tysięcy miliardów złotych, no to jakieś niebotyczne pieniądze, nawet na Wielką Brytanię, tak? Dolara też jest masa, tak? Z tego wszystkiego jest cała masa. Kredytów na zero procent nadawano, to oznacza, że już dzisiaj, tylko pod kątem tej wielkości istniejącego pieniądza napadającego na nas, no to biorąc te wartości z dwa tysiące trzynastego roku, to dzisiaj gdyby WIG dwadzieścia kosztował cztery tysiące, to i tak by było kiepsko. To i tak by było kiepsko, bo właśnie WIG dwadzieścia osiągnąłby wartość z dwa tysiące ósmego roku, która była gigantyczna, tak, na tamte czasy, z naszej perspektywy, tak, przepraszam, łyczek kawy, osiągnęła gigantyczną wartość, ta wartość wtedy, no ale Gdybyśmy zainwestowali w WIG dwadzieścia w trzynastym roku i do dzisiaj trzymali te akcje i dzisiaj te akcje zamiast dwa tysiące sześćset kosztowałyby cztery tysiące, to nie byli, nie powinniśmy być zadowoleni. W ogóle. No w ogóle. No w ogóle. No czemu byśmy mieli być zadowoleni, jeżeli minęło dziesięć lat, a, a nasze akcje wzrosły tylko osiemdziesiąt procent przez dziesięć lat? No proszę sobie to zrozumieć. Przecież inflacja była po pięć procent, teraz jest po dwadzieścia procent. Czyli tu dziesięć lat temu, w czternastym roku, apartament w centrum Gdańska można było kupić, wiecie, za, dosyć duży, za trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. No dzisiaj te apartamenty, oczywiście one się nie sprzedają, no ale dzisiaj takie apartamenty, dopóty, dopóki było to niskie oprocentowanie, no to się sprzedawały za milion złotych. No za milion złotych się sprzedawały, prawda? O, czyli WIG dwadzieścia, gdyby dzisiaj kosztował cztery tysiące, to byśmy mówili, okej, fajnie, to straciłem tylko trochę. Dostawałem dywidendę, ale straciłem tylko trochę, no bo nawet nie wyrównało się wraz z inflacją. Dzisiaj WIG dwadzieścia mógłby kosztować pięć, sześć, siedem tysięcy, ale o to chodzi, że te spółki prawdopodobnie nie są w stanie nabrać wartości większej ze względu na to, że nie robią ekspansji i pompowanie cenowe tych spółek jest totalnie bez sensu. Jest bez sensu, bo te spółki są spółkami Skarbu Państwa i te spółki nie dokonują ekspansji, tylko się właściwie może i kurczą, lub też ekspansję dokonują inne spółki, na przykład spółki Skarbu Państwa francuskie, które też się powinno wyrzucić z Polski, bo generalnie nie wiem, czy wiecie, ja w ogóle jestem przeciwny spółkom Skarbu Państwa w Polsce, bo na przykład my mamy spółki Skarbu Państwa, to tak, no ale na przykład też jestem przeciwny francuskim spółkom Skarbu Państwa w Polsce, prawda? Przecież to jest zgroza, że francuskie spółki Skarbu Państwa drylują Polskę, prawda? Przecież ja jestem przeciwny komunizmowi, szanowni państwo. I widzimy, i widzimy, i widzimy, że coś jest na rzecz. Co to oznacza? Co to oznacza? Że albo się odpolityczni spółki Skarbu Państwa i spółki Skarbu Państwa, bo coś jest na rzeczy, ja podejrzewam, że to. Ja podejrzewam. I odpolityczni się spółki Skarbu Państwa i one zaczną dokonywać ekspansji chociażby w swoim kraju, bo one nawet nie potrafią w swoim kraju dokonać ekspansji, prawda? Bo są zżerane, prawda, przez polityków i tak dalej i w ogóle są źle zarządzane, bo większość to tam, znaczna część ludzi to zwykłe tumany z nadania politycznego, prawda?
I to są tak zwani patrioci za pieniądze. Zapewniam Państwa, że osiemdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt procent tych ludzi, których widzicie w telewizjach i wszędzie, to są patrioci za pieniądze. Gdyby oni nie dostali pieniędzy publicznych, to oni nigdy by nie byli tak zwanymi patriotami. To są tacy patrioci za pieniądze, kupieni patrioci, tak? Takie pacynki, takie aktorzyny, tak? Tak więc, jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa, w normalnych warunkach, w normalnych warunkach, powtarzam jeszcze raz, w normalnych warunkach, w normalnych, normalnych, tutaj jeżeli weźmiemy w normalnych warunkach, gdyby spółki Skarbu Państwa normalnie się zachowywały, gdyby spółki Skarbu Państwa normalnie się zachowywały, to w rzeczywistości, to w rzeczywistości, szanowni Państwo, dzisiaj WIG dwadzieścia, widzimy tutaj, WIG dwadzieścia sobie, WIG dwadzieścia dzisiaj, no jeżeli tutaj była taka średnia, no to dwa i pół tysiąca przez dziesięć lat. Gdybyśmy chcieli na tym WIG-u dwadzieścia, no to WIG dwadzieścia to dzisiaj powinien być gdzieś na poziomie cztery, pięć, pięć tysięcy. Tutaj, a nawet sześć, prawda? I to widzimy właśnie na swigu, że w swigu, jeżeli weźmiemy, widzimy, tu mamy SWIG osiemdziesiąt, tak? Tu mamy SWIG osiemdziesiąt, no i widzimy, jak yy, porusza się SWIG osiemdziesiąt, tak? Dlaczego, szanowni Państwo, tego nikt nie rozumie? Tutaj widzimy SWIG osiemdziesiąt. Dlatego, dlaczego tego nikt nie rozumie? Proszę zobaczyć, tu mamy SWIG osiemdziesiąt, tak? Bo są w znacznej części, tam też są jakieś tam spółki Skarbu Państwa, z tego co tam y, y, przecież jest wiadomo, y, tam czy tam mają jakiś wpływ gigantyczny. No ale widzimy, co się dzieje ze SWIG osiemdziesiąt. No proszę zobaczyć, no to się nie zawala, no gdyby SWIG osiemdziesiąt się poruszał tak jak spółki Skarbu Państwa, no to SWIG osiemdziesiąt by był dzisiaj, nie wiem, zamiast dwa tysiące dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem mieć wartość, to by miał wartość, nie wiem, tysiąc, czy tam osiemset, czy tam tysiąc dwieście, coś takiego, prawda? No ale nie ma. No ale nie ma, no bo tam ich jest za dużo i ma mm, państwo mniejszy teoretycznie wpływ. No ciężko, wiecie, no bo no ciężko, tak? Gorzej, tak? Bo jest dywersyfikacja i, i, i widzicie, i nie przychodzi hołota i cię nie niszczy, tak? No i tyle, tak? No i widzimy, co się dzieje, tak? No i tak samo powinno, mogłoby być z WIG-iem dwadzieścia. Dlatego WIG dwadzieścia jest zgrozą, obrzydliwą zgrozą naszego narodu, niszczącą nas w znacznej części. Jednak, jeżeli chodzi o zarabianie, jest bardzo dobrą maszynką do zarabiania pieniędzy dla polityków, przede wszystkim, dla ich rodziny.
I dla spekulantów. I dla spekulantów. Ale dla gospodarki, dla inwestowania, no mówię, musisz kupować tanio, sprzedawać drogo, kupować tanio, sprzedawać drogo, kupować tanio, sprzedawać drogo, ale jeżeli ktoś myśli, że spółki Skarbu Państwa będą osiągały jakieś takie wysokie wartości, okej. Jeżeli w WIG dwadzieścia będą prywatne spółki, no to WIG dwadzieścia, jeżeli w WIG-u, jeżeli do WIG-a dostaną się tylko prywatne spółki, jeżeli w WIG dwadzieścia będzie miał prywatne spółki, które będą dokonywały ekspansji, będą robiły inwestycje, będą to, będą tamto, no to szanowni państwo, no, no wstydem jest, że dwadzieścia największych spółek w Polsce nie potrafi przebić swojego poziomu. Proszę bardzo, pierwszy raz taki poziom WIG dwadzieścia jak dzisiaj miał kiedy? Proszę zobaczyć. Kiedy? Proszę bardzo. W roku dwutysięcznym, czyli dwadzieścia trzy lata temu. dwadzieścia trzy lata temu WIG dwadzieścia miał taki poziom jak dzisiaj. Właściwie trochę wyższy jeszcze. Trochę wyższy niż dzisiaj. Wyższy niż dzisiaj. No ale przez dwadzieścia lat, no szanowni państwo, no to WIG dwadzieścia powinien, z tego widzimy, w roku dwutysięcznym WIG dwadzieścia osiągnął dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć, no to jeżeli on taki poziom osiągnął, no to z takiej perspektywy, no to by dzisiaj, żeby na tym zyskać jakkolwiek, no to powinien kosztować dwadzieścia tysięcy. Prawda? dwadzieścia tysięcy, ale widzimy, jak WIG dwadzieścia został zawalony do tysiąc czterysta. tysiąc czterysta. tysiąc czterysta WIG dwadzieścia osiągał już w dwa tysiące trzecim, tysiąc czterysta WIG osiągnął już w dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli właściwie, szanowni państwo, wtedy, gdy WIG dwadzieścia powstał. No bo tam chyba w dziewięćdziesiątym drugim czy trzecim w ogóle giełda tam chyba powstała, nie wiem. Coś takiego, prawda? Pamiętam, oglądałem, oglądałem archiwalne filmy, jak, jak powstawała giełda, pamiętam, oglądałem ostatnio, bardzo ciekawe generalnie. Bardzo ciekawe, tak więc jak ktoś chce kupować tanio, sprzedawać drogo, no to WIG dwadzieścia jest dobry, no ale w normalnych warunkach, w normalnych warunkach, gdy z WIG dwadzieścia spadną spółki Skarbu Państwa i do WIG dwadzieścia wbiją się prywatne spółki, nawet nie mówię, że się odpolityczni, bo mi się zdaje, że Polska po prostu to jest taki, Polska, państwo polskie to taki bachor, taki bachor, państwo polskie pod rządami tych wszystkich ludzi, tych wszystkich, to taki bachor, taki wredny, mściwy bachor, który zniszczy wszystkich, który zniszczy wszystkich naokoło, byle tylko iść w zaparte. No Polska, państwo polskie to taki bachor mściwy, tak, który będzie niszczył swój naród, bo tak, nie? No bo wie, że nie, ale i tak będzie niszczył, tak? I dlatego ja uważam, że dopiero WIG dwadzieścia będzie osiągał wysokie wartości, gdy z WIG dwadzieścia spadną, gdy z WIG dwadzieścia spadnie większość spółek Skarbu Państwa, on, on, te spółki Skarbu Państwa w ogóle nie będą miały już wpływu na wartość WIG dwadzieścia.
Na wartość WIG dwadzieścia. Tylko żeby to się stało, yy, te spółki WIG dwadzieścia muszą mieć niezakłóconą, wiodącą rolę w gospodarce, która nie jest zakłócana przez właśnie te spółki Skarbu Państwa, czyli polityków. Czyli finalnie yy, w takim systemie, w którym żyjemy, nigdy. Nigdy. Bo w danym momencie, szanowni państwo, no WIG dwadzieścia jest w trendzie spadkowym. Proszę zobaczyć. Tak to tam by narysowali, no nie? Proszę zobaczyć. Tak? Spadkowym jest, tak? Proszę. Bum, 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 bum. WIG dwadzieścia jest na kursie spadkowym, na wyniszczenie. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapki w górę. Zapraszam do merytorycznego komentowania, a wszystkich, którzy już to zrobili, zapraszam do wejścia na mój kanał po angielsku, aby mógł się rozwijać. Dziękuję i za subskrybowanie go oczywiście. Dziękuję i do usłyszenia.